Tutaj ze sceny mówiła pani dzisiaj o tym, jak to ta popularność w internecie też przekłada się na to, co możemy zrobić dla społeczeństwa. I to jest rzeczywiście taki moment, kiedy te potrzebne sto tysięcy przekłada się na pół miliona, że pani rzeczywiście czuje tutaj jakąś taką moc społeczną.
Absolutnie tak. Naprawdę my musimy mieć świadomość, że popularność, czy ta tak zwana klikalność, ona z jednej strony potrafi być okrutna, bo często mam wrażenie, że muszę tłumaczyć się z pewnych rzeczy, albo bardzo kusi mnie, żeby dementować nieprawdziwe informacje, ale z drugiej strony wychodzisz na ulicę i nagle nie musisz prosić o złożenie podpisu, tylko ludzie sami do ciebie podchodzą, bo wiedzą, co robisz, wiedzą, dlaczego zbierasz te podpisy. Skraca ci to drogę potrzebną do tego, żeby zrealizować swoje cele i to jest naprawdę ważne.
Czy to jest jakiś potencjał, który można by właściwie przełożyć na aktywność już stricte polityczną i na przykład kandydowanie do parlamentu czy do Parlamentu Europejskiego?
Wiesz, ja mam ogromną zdolność i to jest jedna z moich najlepszych zalet, że ja naprawdę potrafię skupić się na tym, co jest tu i teraz. Tu i teraz bardzo, mm, bardzo skupiam się na tym, żeby prac-, w mojej pracy być coraz lepszą. Skupiam się na tym, żeby nowe projekty społeczne wprowadzać w ruch, więc to jest ten moment, o czym myślę.
Czyli możliwe, że możemy się spodziewać jeszcze kolejnych inicjatyw. Spełniła pani marzenie.
Patrząc na tą rzeczywistość polityczną, którą mamy.
Spełniła pani marzenie o byciu prowadzącą Dzień Dobry T V N. Czy możemy życzyć jakiejś konkretnej jeszcze, jakiegoś konkretnego jeszcze marzenia, żeby się spełniło?
Spokoju, żeby można było te wszystkie plany realizować.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l. Pozdrawiam.